Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj jak widzieliście już ikonkę i widzicie, co się święci, to tak, dzisiaj porównamy sobie wszystkie pary butów, które wyszły we współpracy Nike razem z Sacai. Dostaliśmy już cztery pary butów od właśnie Nike razem z Sacai we współpracy, gdzie mamy L D Waffle, mamy także Vaporwaffle oraz dwa modele blazerów lowów i midów. I dzisiaj porównamy sobie po prostu je, które są lepsze, które gorsze i ustawię je od najgorszych do najlepszych, żebyście zobaczyli, czy warto kupić dany model, czy może jednak sobie odpuścić i pozbierać na przykład kasę na ten droższy, który może faktycznie jest lepszy i bardziej się to będzie opłacało. A jeszcze przed filmikiem proszę Was oczywiście o subskrypcję, lajka i dzwoneczka, żeby nie uciekły Wam żadne filmiki przed tutaj publikacją. I oczywiście proszę Was także o dodanie komentarza ze swoją listą, które z tych parek najbardziej Wam się podoba, a które może niekoniecznie. Pierwszymi z nich będą, uwaga, blazery midy, które według mnie są tutaj najgorsze. Blazery midy są to buty, które jak dostałem do ręki, one tak okrutnie śmierdziały, że po prostu się nie dało. Naprawdę musiałem wietrzyć pokój po prostu. Jeżeli ktoś mnie ogląda już dłużej, to wie, że jest to model, do którego porównuję zazwyczaj pary, które śmierdzą. Czy są na takim samym poziomie, czy może lepszym, czy może trochę gorszym, chociaż gorszym chyba się jeszcze ani razu nie zdarzyło. Naprawdę ta para butów była tragiczna, jeżeli chodzi o zapach. Po prostu pachniało takim typowym Chińczykiem. Dodatkowo materiały na niej użyte nie były jakieś specjalnie super. Skóra nie była najgorsza, ale także nie było to nic nadzwyczajnego. Dodatkowo te buciki także nie są zbytnio wygodne, ponieważ jednak są to wydania po prostu blazerów midów, gdzie w środku podszewka jest faktycznie trochę grubsza, jest tam trochę więcej gąbki, ale tak czy siak nie zmienia to aż tak wygody buta. Dodatkowo z tyłu możemy zobaczyć, że podeszwa sama jest dosyć masywna, jak to jest w sumie we wszystkich tutaj modelach od Sacai. Ona ma na tyle po prostu nałożone kilka elementów, które są dosyć twarde i niektórym osobom przeszkadza to przy chodzeniu. Jeżeli chodzi o mnie, no to nie jest to aż takie tragiczne. Buty tak czy siak wyglądają naprawdę spoko i nie są to jakieś z tych butów, które bym tak totalnie wam od razu kupować, ale jeżeli chodzi o te modele, no to pomijając fakt, że dalej było to coś nowego i ciekawego, no to tak czy siak nie polecałbym ich tam jakoś tam szczególnie, ponieważ miałem je jakoś rok temu, albo nawet półtora roku temu, nagrałem o nich także odcinek na kanale i były to buty, które dosyć mi się podobały, ale kolorystycznie jakoś nie pasowały mi te C V do samych właśnie modeli blazerów midów, gdzie chociaż kolorystyki były bardzo podobne do L D Waffle, gdzie super się sprawdzały, no to przy tych blazerach aż tak mi to nie siedziało i muszę przyznać, że nawet ostatnie kolorystyki właśnie low, które zaraz Wam tutaj przekażę, no to wydawały mi się nawet lepsze od właśnie tych midów. Jeżeli chodzi o ceny tego wydania, aktualnie trzeba za nie zapłacić ponad tysiąc złotych, to przynajmniej na pewno. I tutaj jest tak naprawdę największa różnica pomiędzy wydaniem low i mid, ponieważ lowy będą na trzecim miejscu, ale właśnie też przez to, że kosztują dużo taniej, ponieważ zapłacenie ponad tysiąc złotych za midy, gdzie teraz aktualnie można kupić niektóre L D Waffle za tyle, nie jest zbytnio dobrym pomysłem według mnie ze względu na to, jak one wyglądają, jak się prezentują, jeżeli chodzi o materiały i jeżeli chodzi o wygodę. Na trzecim miejscu, tak jak powiedziałem, lądują, uwaga, blazery lowy, gdzie tutaj mogą się niektóre osoby zdziwić, że jednak może nie, ponieważ są to buty z Nike razem z Sacai, które jako pierwsze trafiły na wyprzedaże. W tym roku dostaliśmy ten model i faktycznie był to pierwszy model od Sacai razem z Nike, który trafił na promocję w niektórych sklepach. Można było je wyhaczyć na przykład na Louis V Aroma albo na Sivas Descalzo po niższych cenkach niż retail. Faktycznie, nawet kupując je do Polski z zagranicznego sklepu, można było je wyhaczyć taniej. I trzeba przyznać, że przy pierwszych dwóch kolorystykach tam nie dziwiłem się, ponieważ kolorystyka Magma, która jest taka pomarańczowo-żółto-biała i zielono-szaro-biała kolorystyka, której teraz nie pamiętam dokładnie nazwy, nie za bardzo mi się podobały i większość ludzi nie za bardzo była do nich przekonana. Nawet na lato ta zielona kolorystyka wyglądała może trochę lepiej, ale tak czy siak nie było to nic z jakiegoś superowego. One figurowały także bardzo często na jakichś pokazach mody, jeżeli chodzi o jakieś nowe kolekcje, z tego co pamiętam, nawet przy kolekcjach z kaws były pokazywane te buciki i wiem, że niektórym osobom dosyć się podobały przy okazji tamtego, powiedzmy, vibe'u kolekcji właśnie kaws, która także teraz wychodzi właśnie buty razem blazery, razem z kaws, razem z sacai. I dlatego też nagrywam ten odcinek, ponieważ większość bucików, które wychodzi właśnie z sacai i Nike, one tutaj się kręcą pomiędzy tymi czterema modelami. Raczej nie dostajemy nic nowego. Jedna jest jeszcze tutaj w przygotowaniu, ale o tym powiem na sam koniec. I wydaje mi się, że fajnie by było, gdybyście wiedzieli, czy warto kupić dany model, czy może sobie jednak go odpuścić. A jeżeli chodzi o blazery lowy, to tak jak mówię, nowe kolorystyki, które wychodzą na przykład kawsów, także mi się podobają, ponieważ właśnie pasują idealnie do tej stylistyki. W ogóle marki, do tego zamysłu całego, który tutaj miałby być przedstawiony i do ciuchów, które będą tutaj wychodziły w kolekcji, ale to osobnej, nie z Nike, od kaws. I ogółem te buty mi się podobają, mają zbyt mało trochę, wydaje mi się, takich nawiązań do samego Kawsa, jeżeli chodzi o elementy takie jak na przykład te iksiki, gdzie są tutaj tylko dwa poprowadzone, ale tak czy siak wyglądają spoko. Jeżeli chodzi o inne kolorystyki, to ta tutaj kolorystyka po prostu jest cudowna. Jest bardzo podobna do Mars Yardów i mega mi się podoba. Jeżeli chodzi o buty na jesień, super się sprawują. Dodatkowo materiały w tym buciku są bardzo fajne i trzeba przyznać, że zamsz, który tutaj jest użyty, jest superowy, nie niszczy się aktualnie. Jeżeli chodzi o wszystkie elementy tutaj poprowadzone, nawet skórzane, które są połączone razem właśnie z tym zamszem, gdzie bardzo często to tutaj różnie wychodzi. Tak samo jeżeli chodzi tutaj o gąbki i o jeden element, który Wam zaraz pokażę, to także połączenie go razem z skórą nie za bardzo fajnie tutaj wychodzi i często właśnie te języki takie, gum, takie wiecie, gąbczaste także nie za bardzo fajnie wychodzą, jeżeli chodzi o łączenia i tutaj jakościowo często zawodzą, ale tutaj jest wszystko git i naprawdę przy czarnej kolorystyce i przy tej Bardzo byłem zdziwiony, że one w ogóle są na promocjach na niektórych sklepach. To mnie na mega zdziwiło i nie spodziewałem się tego, że takie fajne kolorystyki będą tam akurat figurowały. I tutaj jest ogromna różnica pomiędzy właśnie lowami a midami, ponieważ lowy można było wyhaczyć, nie wiem, za czterysta złotych nawet w pewnym momencie, a midy trzeba zapłacić ponad tysiąc złotych. Jeżeli miałbym wybierać, to na pewno wybrałbym ten model. Jeżeli chodzi jeszcze o wygodę, to ten but wydaje mi się trochę wygodniejszy niż właśnie midy, ponieważ midy, pomijając to, że miały tą podszewkę trochę grubszą, to tutaj mamy dodatkowo gąbkę, która tutaj jest wokół kostki poprowadzona i to także trochę niweluje to, że nie mamy tutaj tego normalnego zaokrąglonego miejsca na kostkę, tylko jest ścięte po prostu na prosto, że tak można powiedzieć, po prostu na prosto, ale przez to, że jest ta gąbeczka, to nie obciera to jakoś tam super stopy i na pewno lepiej chodzić po prostu w długich skarpetkach tutaj, żeby nie kusić losu, ale tak czy siak te buciki są według mnie wygodniejsze niż midy, są na pewno bardziej opłacalne i wydaje mi się, że także materiały użyte do nich są tutaj dużo lepsze. Na drugim miejscu, uwaga, lądują Vaporwaffle. Jest to model, który jak pierwszy raz zobaczyłem, totalnie mi nie siedział. Naprawdę byłem bardzo taki z mieszanymi odczuciami do tego modelu. Te pierwsze fuksja i czarno-biała kolorystyka, powiedzmy, że mi się podobała, ale nie za bardzo byłem do nich przekonany, ale jak dostałem sezamki, czyli właśnie tą kolorystykę do rąk, to po prostu się w nich zakochałem. Jest to jeden z moich bucików, których najczęściej chodziłem przez lato i naprawdę pasuje do praktycznie wszystkiego. Założyłem to chyba do wszystkiego rodzaju jeansów, spodni, joggersów, do wszystkiego to pasowało, do krótkich spodenek i jest ten bucik także mega wygodny. Naprawdę te buty są mega wygodne, bardzo fajnie się w nich chodzi. Są z dobrych materiałów, nie wychodzi tutaj żaden klej, zamsz użyty do tego materiału tutaj, z nubuk użyty tutaj także do tych materiałów jest superowy, skórzane elementy, wszystko się tutaj zgadza. Jedynym elementem, który tutaj mógłby zastanawiać niektóre osoby, jest to, że uwaga, ten but, pomijając to, że jest mega oryginalny, jest bardzo oryginalny i wcześniej nie widzieliśmy czegoś takiego, ponieważ nałożenie w L D Waffle dwóch butów na siebie i połączenie ich było czymś naprawdę dużym i nie widzieliśmy także tego wcześniej. To trzeba przyznać czat Sacai, że robi tę współpracę bardzo oryginalnie i możemy powiedzieć, że po prostu te współprace, kiedy wychodzą po raz pierwszy jakieś modele, no to patrzymy na nie z bardzo dużym zaciekawieniem, ponieważ nigdy wcześniej nie widzieliśmy takich rzeczy. A tutaj zrobienie tej podeszwy potrójnej jeszcze bardziej to zwiększyło i nadaje to bardzo dynamiczny kształt temu butowi, ale temu butu, butowi, tej parce, <laughs> ale to także jest minusem ze względu na tył tego buta, ponieważ ja, mając rozmiar czterdzieści pięć, możecie zobaczyć, jak duży jest ten but. On jest większy od mojej głowy.
I chodząc po schodach albo jeżdżąc samochodem, ja czasami martwiłem się o to, czy mi się po prostu nie zniszczy ten tył, albo czy go zaraz nie ułamię, albo czy się po prostu coś z nim stanie, ponieważ jak schodziłem po schodach, to często po prostu się tutaj zaginał ten tył, ponieważ stawałem jeszcze na wcześniejszy schodek i naprawdę nie było to zbyt fajne, ponieważ wchodząc po schodach raczej, wiecie, robicie to intuicyjnie, a tutaj zrobiłem tak trzy razy, że po prostu się, wiecie, tak jakby zakopałem i no było to dla mnie dosyć dziwne, że tak to działa. Tak samo przy używaniu sprzęgła, no to widzicie, tutaj raz mi się zablokował w ogóle ten but i nie umiałem <laughs> w ogóle nic zrobić. Naprawdę te buty w dużych rozmiarach mogą sprawiać problem, ponieważ no żadne schodki nie są takie szerokie, tak? No nie ma takich <laughs> szerokich schodów, no niestety, chyba że w jakiś, nie wiem, jak wchodzicie sobie gdzieś po schodach drewnianych do jakiegoś, nie wiem, zameczku albo do jakiejś restauracji czy coś takiego na dworze, to może tak, ale w budynkach no nie ma opcji. No i to jest naprawdę minus dla osób, które mają duże stopy i muszą brać to pod uwagę, że trzeba uważać na ten tył, ponieważ już widziałem niektóre takie filmiki, że komuś się to ułamało. Jeżeli chodzi o cenę, to tutaj te buty niestety są z tych, które po pierwsze nie tanieją, ponieważ współprace z Sacai raczej mają to do siebie, że one nie tanieją i tylko idą do góry, a jeżeli chodzi o tego bucika, to te buty idą bardzo szybko do góry. Jeżeli chodzi o kolorystykę Sezam, aktualnie trzeba za nią dać około dwa tysiące złotych. Jeżeli chodzi o białą i czarną, to już jest nawet ponad dwa tysiące złotych i nawet nie wiem, czy to nie podchodzi pod trzy w niektórych takich małych rozmiarach, z tego co pamiętam. I nawet kolorystyki, które nie za bardzo siedziały w większości osób, czyli taka żółto-zielona i powiedzmy w kolorystyce takiej fioletowej, także aktualnie są po bardzo wysokich cenach i dlatego ten model jest powiedzmy na, u mnie na drugim miejscu ze względu właśnie na ten tył i także ze względu na cenę, ponieważ trzeba wydać bardzo dużo pieniędzy właśnie, żeby dostać aktualnie te buty, ponieważ na razie nie mamy żadnych zapowiedzianych kolejnych, miały być białe, taka całkowicie biała kolorystyka i także całkowicie czarna, tylko że dalej ich nie ma nigdzie i nie wychodzą i wydaje mi się, że możemy trochę na nie poczekać, a kupowanie wcześniejszych modeli no wiąże się z tym, że trzeba będzie na nie wydać naprawdę bardzo dużo pieniędzy. A pierwszymi, czyli najlepszymi według mnie są tutaj oryginalne buty z Sacai razem z Nike, czyli L D Waffle. L D Waffle jest to model, który jak pierwszy raz wszyscy zobaczyli, byli nim po prostu zakochani. Bardzo dużo osób chciało go mieć. Ja byłem wtedy w Nicei, z tego co pamiętam. Wychodziła pierwsza kolorystyka, to taka powiedzmy połączenie bordowego z granatowym i żółtym, która wyglądała superowo. Aktualnie te buty nawet nie spoglądałem teraz na StockXa, ale obstawiam, że kosztują Bardzo, bardzo dużo i cenki, które mówiłem o wydaniu tutaj Sezam, no to to jest pikuś przy tym, co będzie trzeba wydać na te oryginalne kolorystyki właśnie L D Waffle. Ale jest mega duże ale, jeżeli chodzi o ceny, ponieważ kolorystyki, które wychodziły w tym roku, było ich na tyle dużo, gdzie w krótkim okresie po prostu się pojawiły z Undercover, z Clotem i właśnie z Fragment, że kosztują w okolicach tysiąca złotych, a kolorystyki z Clotem i Undercover nawet poniżej. I to jest mega plus, ponieważ kolorystyki z Undercover wyglądają tak czy siak bardzo ładnie według mnie. I to, że one aktualnie kosztują tyle, ile kosztują, to tylko i wyłącznie zawdzięcza temu, że wyszło tak dużo kolorystyk w jednym czasie. Ponieważ dostaliśmy dwie kolorystyki z Fragment, dwie kolorystyki z tutaj Clotem i trzy kolorystyki z Undercover, co daje siedem C V na przestrzeni miesiąca, czy tam dwóch miesięcy. To jest po prostu za dużo, jeżeli chodzi o jeden model. A model L D Waffle jest naprawdę bardzo, bardzo wygodny, jest bardzo ładny, pasuje praktycznie do wszystkiego, do czego tego nie ubierzecie, będzie pasował, nawet pasuje z klasycznym fitem i tak jak ja ubrałem je na przykład do marynarki i do joggersów od marynarki. Uwaga, joggersów do marynarki, ten materiał jest z marynarki. I to nie jest tak, że o, joggersów nie można ubierać do marynarki, ponieważ mega dostałem hejty za to, że ubrałem joggersy do marynarki. Co najbardziej mi się podobało, że po publikacji tego zdjęcia na drugi dzień, jak wszystko to się wylało, to Jerry Lorenzo na gali po prostu ubrał właśnie takie zwykłe joggery, nawet nie jakieś tam z materiału jeansu, tego z materiału garniturowego do marynarki, tylko takie, wiecie, joggersy, do których chodzimy po prostu dresowe po domu. I także wyglądało to super. Trochę mnie zawsze to dziwi, że w Polsce jest zazwyczaj takie mówienie, że o, mnie to już nie interesuje, jak to się tam ubiera, każdy lubi co innego, każdy ma swój styl, a jak się wrzuci coś, co jest naprawdę dosyć wyrwane z kontekstu i na przykład nie, powiedzmy, nie mieści się w takim kanonie normalności, no to od razu już są komentarze, że jak to można do tego, jak to można do tego, no ale też pomijając, te buty faktycznie pasują do mega dużo rzeczy, są bardzo ładne, są opływowe, dużo bardziej niż VaporWaffle i przez to też mi się bardziej podobają. Jakby to moja dziewczyna powiedziała, że są sprytne, <laughs> ale faktycznie można tak je nazwać. Są bardzo leciutkie, naprawdę jest to bardzo leciutki bucik, bardzo wygodny, materiały użyte do tego wydania, jeżeli chodzi tutaj o współpracę z Fragment, są superowe. Zamszyk, tutaj siateczka, skóra, wszystko się zgadza, nic nie wystaje, żaden klej i wygląda to po prostu ekstra. Wiadomo, że zdarzają się buble, ale wygląda to tutaj superowo i porównując to do innych par, które Wam tutaj pokazywałem od Sacai, one dodatkowo są tanie w niektórych właśnie kolorystykach, które widzieliście, są bardzo ładne, wygodne, no wszystko tutaj się zgadza i nic dziwnego, że pojawiły się tutaj na pierwszym miejscu. Także to wszystkie pary, które pojawiły się z Sacai razem z Nike, mają się pojawić jeszcze we współpracy z Paulem Gaultierem, gdzie będzie to połączenie już VaporWaffle w wersji wysokiej razem z Footscape'ami. Są to buty takie wiązane na rzemiki, które były kiedyś bardzo popularne.
Na przykład Bugs bardzo je lubi i ma chyba wszystkie największe, bardziej limitowane i w ogóle najsuperowsze kolorystyki z tych butów, które są ponoć bardzo wygodne. Ja sam kiedyś je miałem nawet w rękach, kiedyś mi się bardzo podobały w ogóle sam motyw tego bucika, ale potem faktycznie zginęły. I Nike, jak widać, na razie nie za bardzo ma pomysł, żeby je tutaj przywrócić do działania, ale wydaje mi się, że tak jak w większości butów, kiedyś w końcu się pojawią i będziecie mogli je zobaczyć. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejne jakieś sacai, mam nadzieję, że uda mi się trafić właśnie te z kaws i pokażę Wam je także tutaj na kanale. Ale jestem ciekawy, jak właśnie wyjdą te z Paulem Gaultierem, ponieważ byłby to kolejny model, który także jest bardzo inny i dużo bardziej różni się od wszystkiego tego, co widzimy. I wydaje mi się, że sacai naprawdę robi mega dobrą robotę w porównaniu do innych marek, gdzie powiedzmy zachowuje ten swój styl, ale każdy but wygląda trochę inaczej i wydaje mi się, że jest to super droga do prowadzenia właśnie współpracy i bardzo się cieszę, że dalej wychodzą te kolorystyki. Może jest tego trochę za dużo aktualnie, ale w końcu wydaje mi się, że trochę się to uspokoi i dostaniemy kolejne fajne projekty właśnie tych dwóch marek. Także dzięki Wam wielkie za odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych i do zobaczenia. Cześć!